Wzmacnianie własnej wartości dzieci jest niezwykle ważne i bardzo pomocne do tego, żeby dzieci miały dobry start, bez kompleksów, bez poczucia, że są oceniane. Warto uczyć dzieci tolerancji dla inności, że są różne inne poglądy, inne wyznania, inny wygląd, otwartości na inność.
Mówimy o tym, że, że mają możliwości, że mają moc, że są inteligentne, że są pracowite, jeśli faktycznie takie są. I widać, że, że to sprawia, że im się bardziej chce i że wierzą w swoje możliwości.
Wydaje mi się, że to jest strasznie ważne, żeby marzyć odważnie, że, żeby się tego nie bać i że nawet jeżeli wydaje nam się ten pomysł trochę absurdalny, ale że czujemy w środku, że to jest coś, czego naprawdę pragniemy, żeby się tego nie bać i, yy, i naprawdę wierzyć w to, że wszystko jest możliwe.